No siemaneczko, witam Was serdecznie na kanale Koniu Fishing. Dzisiaj postanowiłem wrócić w miejsce, w którym ostatnio złowiłem pięknego garbusa. Z nadzieją, że uda mi się poprawić wynik, ewentualnie złowić coś fajniejszego, bo w tamtym dniu spadł mi piękny okoń, miałem sporo fajnych brań, jestem już po godzinie łowienia, coś tam wpadło, zobaczycie na filmie, więc nie będę przedłużał i życzę Wam miłego oglądania. Postanowiłem, że pokażę Wam, jak ja łowię na jaskółki. O! O! Fajna rybka siadła. O! Ale jaja. Jest. Zobaczcie. Kurde, ale ta obrotówka kosi dzisiaj. Jest pierwsza rybka. Słuchajcie, powiedziałem, że się nie będę odzywał do, do pierwszej ryby. Dosłownie pierwszy rzut i mam branie, ale to nie będzie mała rybka. O kurde, jaki okonek piękny. Słuchajcie. Piękny okoń. Jest! W pierwszym rzucie taki okoń. Mam nadzieję, że to nie będzie klątwa pierwszego rzutu, bo się załamie. <laughs> Bo przyjechałem, szczerze mówiąc, powiększę. Na razie do siaty niech ląduje. Później wam go zaprezentuję ewentualnie, co by mi nie odprowadził. Więc jak ja go przypnę, może do nogi. <laughs> Do nogi go przypniemy. Dosłownie w moją stronę uderzył i zluzował plecionkę. Piękne branie. No i oczywiście jaskółeczki. To, co ostatnio tutaj działało. Pierwszy rzut dosłownie. Nieźle. Ale silna rybka, fajna. Próbujemy dalej. Był jeden, to może będzie kolejny. Oczywiście liczę na większe dzisiaj. Jest kolejny. I to tak ten bardziej w toni złowiony. Nie opuszczałem do dna tym razem, bo strasznie dużo zielska się zrobiło. Trochę mniejszy. No ale cieszy. Długo nie musiałem na niego czekać. Zobaczcie. Fajna rybka. Ląduje na razie do siaty. Opsa. Drugi do kolekcji, trochę mniejszy, ale nie będę marudził. Nie ukrywam, że liczę trochę na większe sztuki, gdyż jak byłem ostatnio, spad- spadły mi naprawdę fajne ryby. Udało mi się jedną wyciągnąć, piękną sztukę. No ale można powiedzieć, że dopiero zaczynam. Na razie kombinuję tak jak ostatnio, czyli jaskóła.
Jak to nie będzie działało tak jak się należy, to będziemy szukać innego rozwiązania. Pokombinuję też oczywiście z kolorami i się okaże, czy to będzie dobry patent na dzisiaj, czy nie. Od dłuższego czasu nie mam kontaktu z rybą, więc czas najwyższy wypuścić moje zdobycze. Taki pierwszy mały konek wpadł, ale mamy coś jeszcze. <laughs> Troszeczkę fajniejszą rybkę. O, zobaczcie. <laughs> Piękna sprawa. Fajny okonek. Wraca do wody oczywiście. I słuchajcie, jesteśmy w ogóle na innym zbiorniku. Postanowiłem, że yy, zmienię miejsce. Może drugi zbiornik da fajniejsze rybki. Tam dosłownie nic się nie działo. Spotkałem też wędkarza, który mówił, że dzisiaj jest bardzo kiepsko. Oczywiście kontynuuję na skuły. Troszeczkę poprowadzę ją w toni. No i zobaczymy, może coś tutaj weźmie, co? Szczerze liczyłem na coś fajnego, ale, ale chyba trzeba się pocieszyć tylko po prostu tym, tym co złowię. Mam nadzieję. Słuchajcie, rybki na razie nie chcą współpracować, więc postanowiłem, że pokażę Wam, jak ja łowię na jaskółki. Oczywiście trójkątna główka moim zdaniem to podstawa, gdyż ona powoduje to, że jaskółka nam fajnie odskakuje na boki podczas właśnie takiego podszarpywania, twitchowania. Głównie jaskółkami łowię w toni. Dosłownie wiem, że tutaj jest łąka i pozwalam troszeczkę opaść i podszarpuję, twitchuję sobie. Raz, dwa, trzy. Może być raz. To jest kwestia tego, jakie same tempo narzucicie, ewentualnie jak będą okonie chciały reagować. Czasami naprawdę trzeba bardzo delikatnie, albo wcale po prostu pozwijać. Wcale nie potrzebuję jakiegoś podszarpywania, tylko dosłownie takiego lekkiego opadu. Więc tutaj tak naprawdę ogranicza Was wyobraźnia, gdyż to jest to przynęta, która nie ma pracy własnej, trzeba jej nadać. I czasami właśnie sprawdza się takie agresywne podszarpywanie. Ja to robię przeważnie dwa, trzy razy.
Czasami więcej. Pozwalam tej przynęcie opaść i się bawię w toń. Bywa tak, że okonie reagują na taką długo padającą przynętę. Wtedy dajmy na to, rzucam, pozwola, pozwalam przynęcie opaść aż na samo dno. No wiadomo, że jest ryzyko, że wpadnie w zarośla i będziemy mieli problem. O właśnie, opadło, no i podszarpuję. O, miałem właśnie <laughs> branie. Podszarpuję i pozwalam znowu opaść. I tak to mniej więcej wygląda. O, miałem branie, <laughs> guma zdjęta oczywiście. Próbujemy podać tam jeszcze raz, więc była teoria, czas na praktykę. Już siedzi maluszek. Ojej. No, jakiś maluszek mi wziął. O, jeszcze z sałatą. <laughs> Zobaczcie. Jakieś dwanaście centymetrów max. No ale skusił się na jaskółeczkę. Więc jak widzicie, jaskółki są w miarę, w miarę skuteczne. Naprawdę okonki o tej porze roku bardzo lubią takie przynęty. No chociaż wiadomo, jak trafimy w dzień, w którym na nic nie biorą, no to możemy rzucać choćby kamieniami <laughs> i nic nie złowimy, ewentualnie w nic nie trafimy. O, ale miałem rybkę fajną, spadła mi. O, zobaczcie. <laughs> Mały okonek na Twitcha się skusił. Jak on to zażarł, no ale agresywnie uderzył. Spróbujemy teraz trochę na Twitcha, powiem szczerze, bo zaopatrzyłem się dosłownie w dwie sztuki na testy. No i zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Fajny okonek. Wypuszczamy. No ale się nie zastanawiał, od razu wziął, uderzył. Więc możliwe, że może trzeba troszeczkę agresywniej dzisiaj, nie tylko, nie tylko jaskółki, ale właśnie Twitche. Próbujemy jeszcze raz.
<laughs> O, masakra. Zobaczcie, jaki kaban. <laughs> Jak on to zażarł, taką kotwiczkę. Chociaż nie jest to duża obrotówka. Powiem szczerze, że dosłownie nic się nie dzieje oprócz takich maluszków. I naprawdę próbuję na różne przynęty. Małe, duże, twitche. No sami widzieliście w sumie. Cały czas jakieś zmiany. Ale chyba trzeba szukać w totalnie innym miejscu. O, miałem branie. W totalnie innym miejscu chyba trzeba szukać, bo nad łąkami ewidentnie nic się nie dzieje. O, jest, zobaczcie. Nad łąkami ewidentnie nic się nie dzieje. <laughs> Tylko powiedziałem, zacząłem marudzić i jest. Malutki to malutki. O kurczę, jak ty to zażarłeś, gościu. Więc jeszcze chwilę się pobawię tutaj. Jeśli nic większego się nie wydarzy, zmienimy miejsce. Poszukam może w jakimś dołku. Kilka tutaj znam, więc, więc spróbujemy w głębszych miejscach. Może gdzieś na spadzie większym i tak dalej. Chociaż stałem przy, przy wysepce, przy górce takiej wysoko wychodzącej wcześniej, co udało mi się tego fajnego okonia złowić. No i później też nic się nie działo. Ale mam jeszcze trochę czasu, więc będę kombinował. Na razie obrotóweczka. <laughs> Niezawodny. Black Fury. O, zobaczcie, coś trafiłem. Jakiś okonek jest. Czy był? Nawet go nie czuję, jak walczy. Jest, nie, coś jest jednak. No, już taki większy. dwanaście piętnaście centymetrów. Coś większego się trafiło. <laughs> No, dzisiaj nie będę marudził, bo ewidentnie nie chce im się. No, zmykam maluszku. <laughs> Musiałem wam pokazać, jak mi się ustawił przy nodze i nie myślał, żeby uciekać. Widać, mu się spodobało. O! Jak fajnie pociągnął. Mocne branie bardzo. Fajnie bije głową. No, może coś z tego będzie jeszcze. Parę okonków stąd wyciągnę. Zacznę je zbierać do siatki. O, jeszcze mi spadł. Zacząłem się bawić z siatką. No ale ewidentnie mocniejsze branie się zaczęło. Zobaczymy, może to dopiero początek. O, jest kolejny.
Dosłownie rzut po rzucie, słuchajcie. Cały czas mi biorą. Nie są duże, no ale rzut po rzucie. Cały czas coś jest. O, tendencja wzrostowa, mam wrażenie. Zobaczcie. Jest osiemnaście. Fajna rybka. Zacznę zbierać do siatki. Zobaczymy, ile mi się uda złowić. Może wystartowały dopiero. Ląduj. Później was, później wypuszczę na pewno, spokojnie. O, jest. Jest kolejny. <laughs> Dosłownie rzut po rzucie, słuchajcie. Maluszki, ale może się z nimi trochę pobawię. Piękna sprawa. Jeszcze kilka takich złowię i będę dosłownie zmieniał miejscówkę. Chyba nie będę się bawił z tymi maluszkami, poszukam czegoś większego, ale pocieszę się tą chwilą. Są małe, może i będzie większy. Spróbujemy. O! He, dosłownie spod nóg. <laughs> Ale chociaż fajniejszy. Widziałem, jak wyszedł mi tutaj z lewej strony, a tak naprawdę wystartował mi z tych zarośli. No już taki fajny. Dwudziestaczek, myślę. Ale powiem szczerze, znikąd się pojawił. Patrzyłem na zupełnie innego konia, a ten wystartował się bez zastanowienia. Strzelił. Fajnie. Tylko obrotówka dzisiaj działa, powiem szczerze. Próbuję cały czas po każdej zmianie miejscóweczki założyć coś innego, z nadzieją, że weźmie większy. Ale tylko obrotówa. Naprawdę. Dzień, dzień obrotówki. O, coś siadło. I to fajniejsza rybka, słuchajcie. Coś fajniejszego. Okonek bił pięknie głową. O, fajny. Nie, szczupak. O, ślizgun. Jeszcze tego brakowało gościa. Już mi tylko nie uciął. No, tutaj. O. O. Jeszcze może skoczyć do środka. <laughs> Już miałem kończyć, ale się udało takiego małego ślizgunka jeszcze dołowić. Dosłownie za skórkę się za skórkę się złowił. Zobaczcie. Na tego zbója. Skusił się. No, nie będę narzekał. <laughs> Największa ryba dzisiaj. A coś go tutaj atakowało. Piękny, piękna rybka. Oczywiście wraca do wody.
Ach. Jeszcze tutaj stoi. Jest w szoku, że ktoś go wypuścił. A jeszcze gdzieś się, kurczę, chyba tym szczupaczkiem zraniłem. Z tego co widzę. Jeden, jeden <laughs> na szczupaka. Dobra, bawię się dalej. Ale dosłownie opuściłem obrotówkę do dna. Wtedy bardzo blisko dna prowadzona obrotówka zadziałała. O. Siedzi jakaś rybka? Jest okonek, zobaczcie. No możliwe, że trzeba troszeczkę głębiej prowadzić obrotówkę. Oj. Chodź, pomogę ci. Taka rybka. Maluszki dzisiaj. Ale w takiej ilości nie będę marudził. Opuszczam obrotówkę bardzo nisko. Dosłownie do dna. I mam wrażenie, że zaczynają reagować rybki. Może są bardzo przyklejone do dna, więc trzeba popróbować. Ale tylko obrotówka. Wcześniej próbowałem też połowić na jakiegoś kajtecha, twitcha i tylko obrotówka dzisiaj działa. Więc dzień obrotówki ewidentnie. O, jest, zobaczcie. Tylko powiedziałem, że szkoda, takie, że takie małe. O, jakie odprowadziły piękne. Ale jakie kolorki ma śliczne. Zobaczcie. Fajna ryba. Jakie śliczne kolory. Piękne pasy. Coś niesamowitego. A, zobaczcie. Wy tego może nie zobaczycie na kamerze, ale cały jest w pijawach. Czy ma pijawę na głowie tutaj? Może zobaczycie, może nie. Więc to świadczy tylko o tym, że zobaczcie, ale śliczne kolory, jakie płetwy. Piękna ryba. Dobra, wracaj do wody. No, oczywiście pijawki świadczą o tym, że są wklejone w dno i nie mają zamiaru zbytnio żerować, więc kontynuujemy taktykę taką, że opuszczamy do dna i zwijamy. No działamy dalej. Może coś fajnego wpadnie jeszcze dzisiaj. A jeśli nie, to niedługo będę kończył. O, fajna rybka siadła. O kurczę, co to będzie? Szczupaczek? Już bije jak okoń. O, jakaś ciekawa ryba. Nie, obślizgłem znowu, kurczę. Jeden trochę fajniejszy może. Mam nadzieję, że mi nie obetnie. Nie, podobny rocznik. Zobaczcie. <laughs> Czyli nie tylko okoniem smak... Ale pięknie wyskoczył. Nie tylko moim... Nie tylko okoniom smakuje moja obrotówka, ale i obślizgu nam. Zobaczcie. O, tutaj. Tak jest, jeszcze poskacz tutaj. No nie będę narzekał. Dwa szczupaki. Oczywiście niewymiarowe.
Coś tam się dzieje. Dawaj tą obrotówę. Oddawaj obrotówę moją. Zobaczcie. To nie jest ten sam, ale rocznik ewidentnie podobny. No dobra, zmykaj maluchu. No co? Zastanawiasz się, czy płynąć, czy zostać? <laughs> Zobaczcie, jak się ustawił. Ach, poszedł pięknie. Więc jak widzicie, kombinować trzeba. Nie tylko obrotówka nad, nad łąkę, ale też i spuszczamy ją do dna. Czekamy, aż opadnie i staramy się wolno kręcić nad dnem. I czekamy na łupnięcie. Fajnie. Ja jestem zadowolony. Jest. No, teraz ewidentnie okoń. No i całkiem fajny chyba będzie. Tak jest. O, ładny. Zobaczcie. Chyba znalazłem. Ajajaj, się wypiął. Niepotrzebnie, bo na siłę targałem. No ale ten już był ciekawy. Taki ze dwadzieścia pięć centymetrów. No dobra, to rzucamy dalej. <laughs> Jest kolejny. Tym razem maluszek. Biorą jak wściekłe dzisiaj na tą obrotówę. Nie wiem już ile ich złowiłem, ale całkiem dużo. Nie wiem, czy wszystkie wam pokażę oczywiście. Ale najwyżej będzie długi odcinek bardzo. <laughs> O, jest coś. Jest duży okonek, ale kolejny. Jest, jeszcze myślałem, że już spadł. <laughs> Czyli konkretna bestia się szykuje. <laughs> No ilościowo dzisiaj to powiem szczerze, się wybawię strasznie. Nie jest też ten mniejszy. Mniejszy dzisiaj łowiłem. Fajnie. Oj. Nie był najmniejszy. Dzisiaj mniejszy się łowiło. <laughs> Jest. Zobaczcie. Kurde, ale ta obrotówka kosi dzisiaj. No i to będzie fajny okoń. Troszkę większy niż te wszystkie. Oho, chodź tutaj kolego. Piękna sprawa, słuchajcie. Obrotówka to jest dzisiaj po prostu kosa niesamowita. Zobaczcie, jaki ładny okoń. Śliczny jest. No jeden z większych dzisiaj. Dosłownie spuściłem na dno, troszkę poprowadziłem i jest. Śliczny okoń, zobaczcie. No, pokaż się. Piękna ryba. No, coś tutaj kiedyś go dorwało chyba. Dobra, no to co, zmykaj. A psa, a ja próbuję dalej. Dzisiaj przynęta numer jeden.
Obrotówka i tylko w tym kolorze. Często mówię, że nie tylko chodzi o ryby, ale o same wyjście, spędzenie czasu nad wodą. U mnie to jest numer jeden, powiem szczerze. A to, że dzisiaj tak mi się udaje coś tam połowić, to tylko nagroda za wczesne poranki i tak dalej. Jestem mega zadowolony. Piękny dzionek dzisiaj. Jak jeszcze coś dołowię, albo coś fajnego siądzie, no to będzie to tylko zwieńczenie dzisiejszego dnia. Piękna sprawa. Jest. Jest kolejny. Nie jest to duża rybka. No, chociaż rośnie, rośnie. O, przestał teraz walczyć totalnie. Nie, nie jest to duży okonek. No ale... Oho. Chyba wegetarianin, bo strawo zażarł. Zobaczcie, jak się pięknie prezentuje. Uwielbiam okonie. Oj, jeszcze mi wypadł, super. Uwielbiam łowić okonie. Chyba najfajniejsza ryba do połowu. Ponoć jeszcze pstrąg jest taki fajny. Wystarczy raz pojechać i koniec. Jesteśmy pochłonięci. Nie wiem, niestety nie, nie miałem okazji połowić pstrągów. Może kiedyś się skuszę. Tym bardziej, że w moich rodzinnych stronach jest naprawdę świetna rzeka pstrągowa, na której łowiłem co najwyżej okonie, jakieś klenie, szczupaka, ale na pstrąga nigdy się nie wybierałem. Nawet nie potrafię tej ryby łowić. A powiem szczerze, że w tym roku miałem bardzo dużą ochotę, żeby w ogóle się przejechać na pstrąga. No takie małe marzenie wędkarskie. Złowić każdy gatunek ryby. Ale jaja. <laughs> Dobrze, że <laughs> dosłownie spadła mi szczytówka. Masakra. Mam nadzieję, że teraz oko nie weźmie. Mam nadzieję, że się nie złamała, bo będzie lipa. Nie, dobrze jest. Zsunęła mi się wędka jeszcze. <laughs> Ojejku, nie ma dnia bez przygód na rybach. Zawsze coś. No i kończymy na dzisiaj, słuchajcie. Ja jestem mega zadowolony. Wybawiłem się dzisiejszego dnia z okonkami. Nie były to jakieś kabany, chociaż z samego rana piękna ryba siadła. Koniec końców okazało się, że <laughs> typowy klasyczek, czyli obrotówka w super kolorze Black Fury zadziałała. No i zrobiła mi dzień tak naprawdę. Może nie duże okonie, ale w takiej ilości dawno nie złowiłem. Jestem mega, mega zadowolony. Jak najbardziej dzień na plus. Fajny poranek, piękna pogoda. Czego chcieć więcej. Oczywiście jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś rady, pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!